Pania.
Cześć moi drodzy, dnia kolejnego. Jak widzicie, robocik sobie śmiga. Trawka jest z rana według harmonogramu przykaszana. No. A ja sobie... O, o, o i...
O!
I,
Co to było?
i właśnie.
Co oj baba?
I właśnie się tutaj pomylił się i spadł nam z krawężnika. Coś się tutaj zagubił i nam właśnie spadł z krawężnika. Na szczęście. Ciekawe jak ostrza przetrwały.
A to gdzie mama?
Ale coś go tutaj zmyliło. No uczy się, uczy się cały czas tego ogrodu kosić. Jedzie sobie pomalutku. Od siebie. Dobrze. Nic, idziemy. Jak widać już trawka w dobrym stanie. Zaczyna się zielenić. Och, teraz widać tutaj. I tak. Nie wygląda to najgorzej. Pokażę wam stację R T K, gdzie ją sobie zamontowałem finalnie. Została zamontowana na tym blaszaku, co mówiłem. I tak. Tutaj mamy stację R T K z panelem solarnym. Tak to rozwiązałem. To na tych drzwiach zamontowałem, bo i tak te drzwi w sumie nigdy nie są otwierane. I tu jest stacja R T K. Jest ciągle na słoneczku, ładowana. Jak widzicie, lampka tutaj miga na zielono, tutaj na niebiesko, czyli ładowanie jest. No, a ja mam dzisiaj zajęcie małe.
Tato!
Muszę tutaj sprawdzić.
Tato!
Czekaj chwilę, truskawki, piękna.
Jestem tu tata. Ja tu tati.
Jest problem z odpalaniem kosiarki.
Tato, ja tu tati.
Muszę to rozkręcić wszystko, sprawdzić, czy czasami jedna z łopatek wirnika tutaj się nie złamała, żeby móc kosić drogę dojazdową, no bo tam robot nie jeździ. No, dobrze, no to nic. Ja szukam przyczyny, dlaczego nie chcę odpalać i widzimy się potem.
I tak, szybka weryfikacja. Okazało się, że tutaj jest ten plastik, po prostu się totalnie skrzywił, gdzieś to się tutaj zluzowało. No i blokowało, nie chciało od-, odpalić kosiarki. Także problem zweryfikowany, dość prosty.
To tata opalił.
No będę musiał to jakoś odkształcić, bo jak widzicie jest totalnie skrzywione. <laughs> No, nic. Próbuję to naprawić i będziemy patrzeć, czy odpala kosiareczka. I tak, wyczyściłem tutaj całą tą przestrzeń. Wiadomo, no nie jest to jakoś wyczyszczone, żeby to było do, do stanu nowości, ale jest to przeczyszczone z grubsza. Ten większy pył. Tak to wygląda. Ta część, nie wiem, czy ją właściwie będę zakładał, bo po prostu ona jest totalnie już zniszczona. Ona tutaj przychodzi na górę w ten oto sposób. Tylko jak widać, tu są rozerwane już elementy i nie wiem, czy się to będzie sprawdzać. Spróbuję to założyć, skręcić, czy to będzie się sprawdzać, czy to czasami nie spadnie mi. No zobaczymy. Będę za chwilę wiedział, czy coś z tego wyszło, czy nie. Ewidentnie coś boli jeszcze, więc sprawdzamy. Jeszcze raz to rozkręcam i będę weryfikował, o co to chodzi. I tak, udało mi się tylko kawałek skosić. Niestety coś zaczęło piszczeć tam spod spodu. No najprawdopodobniej będę musiał zawieźć do, do serwisu, żeby się tym zajęli. To przerasta e, mnie, moje umiejętności naprawcze, więc e, zawiozę to po prostu do serwisu i niech oni się tym zajmą. Wydaje mi się, że oni to na pewno rozgryzą. Mam nadzieję, że nic niepoważnego, bo jednak kosiarka cały czas jest potrzebna, pomimo robota koszącego.
Bo na zewnątrz mamy do podkaszania jeszcze teren dojazdowy, więc cały czas jest potrzebna ta kosiarka. No i wiadomo, też na sezon jesienny, wiosenny, kiedy ta trawa jest gęstsza po dosiewaniu, nawożeniu, no to cały czas kosiarka będzie zwykła potrzebna. Dobrze, nic, ja ją czyszczę, pakuję do auta, zawożę do serwisu. Zobaczymy, co się uda zrobić. I tak, wracam do Was z aktualizacją. No, dałem sobie tutaj geowłókninę wzdłuż budynku, tutaj gdzie będzie chodnik zrobiony. Tak to wygląda. Tu stoi żółw. Docelowo będzie w innym miejscu. Na tą chwilę jest tutaj po prostu, bo tylko ten trawnik jest koszony na wprost. Właśnie robota i jeszcze pod kuchnią. Dlatego on tylko tutaj stacjonuje na tą chwilę. A rozłożyłem tą geowłókninę, bo był tutaj piach i strasznie się to nosiło wszędzie, do garażu, po tarasie dzieci biegały. Ten piach wszędzie był po prostu. A i tak tutaj będzie kamień wysypany w niedalekiej przyszłości. Tutaj zrobimy jakieś małe obrzeże. Jeszcze nie wiem, czy z kostki, czy od razu, czy z krawężnik i kostka. Zobaczę, co, co będzie najstosowniejsze. Po prostu, żeby miał ułatwioną pracę robot koszący. Tutaj mogę Wam pokazać, jak to wygląda w tym momencie. Hoppa. I tak to wygląda. Tutaj są jeszcze takie duże place, gdzie brakuje tej trawy. O, tutaj jest jeszcze pociągnięte. I tak tutaj jutro będę sobie próbował to wyrównać. Założę sznurek, będę próbował wyrównać, żeby e, zrobić sobie linię, gdzie będzie krawędź trawnika. Tak samo tutaj to wszystko muszę wyrównać. No. E, tak to się prezentuje na tą chwilę. Nie najgorzej moim zdaniem. E, tutaj jeszcze jest, mogę Wam pokazać, co tutaj jeszcze zrobiłem. Tak, to jest jutro do wyrzucenia całkowicie. Tutaj do dołożenia nowa folia wzdłuż i tutaj tak samo przejście w tą stronę. To, co zrobiłem jeszcze dodatkowo z żoną właśnie, to jest tutaj e, folia rozłożona tutaj pod placem zabaw dzieci całym. Tutaj tak samo wszystko będzie robione obrzeże kostką.
No jest to na razie tylko przygotowane tak wstępnie. No i tu będzie docelowo kamień wysypany, jak już obrzeże powstanie. Tu jeszcze brakuje, właśnie czekamy, folia jutro ma dojść i szpilki, więc jeżeli to wszystko zostanie, e, przyjdzie nam, to będziemy, będziemy, będziemy kłaść tą folię. O, a jutro będę jechał zamówić właśnie kostkę na obrzeża, żeby sobie to wszystko obsadzić i żeby robot tutaj, jak już będzie trawa, wszędzie się wzejdzie trawa, to żeby mógł sobie tutaj spokojnie kosić. Tak to wygląda z szerokiego, szerokim kadrem. Nie wygląda to źle. Ta perspektywa jeszcze lepiej <laughs> pokazuje. Tutaj wiadomo, gdzie bliżej to widać te place takie nie, nie, tej nie, nie wzejdzionej trawy. Pewnie też będzie trzeba było dosiewać. Tutaj często też dzieci teraz biegają, więc nie ma tej trawy. Tak na tyle. No. No i tak, tutaj musimy to też obgrodzić wszystko tutaj folią. Tam nie pokazuję, bo tam jest totalny, totalny za moimi plecami jest banjaj, że tak powiem. No i tak, tutaj tą folię też rozłożymy, żeby nie było tej trawy tutaj do koszenia niepotrzebnie. Tutaj robota nie chcemy wpuszczać, sami też nie chcemy kosić, więc tutaj po prostu rozłożymy folię, pociągniemy, wysypiemy korę, tak jak tutaj w tej rabacie jest. Dociągniemy to do końca i tak to będzie wyglądać. No, także na jutro mam zadanie niemałe, no, kilka godzin pracy, potem odpoczynek na spokojnie. Dobrze, moi drodzy, ja idę jeszcze sobie węża schować za tuję. Jeszcze tutaj coś się po, po, pokręcę po ogrodzie. E, popatrzę, po, posprzątam rzeczy. I tyle. Widzimy się w następnym vlogu. To by było na tyle w tym vlogu. E, tą kosiarkę jednak nie zawiozłem. Dopiero będę jutro zawoził tą kosiareczkę, więc, <clears throat> więc sobie e, zdam, zdam wam relację, czy udało się naprawić tą kosiarkę. Bo tam jednak coś... Mm, jest grubsza sprawa, jednak nie ten wirnik, nie ten plastik, który tam zrobiłem. To oczywiście pomogło, bo, bo, go, bo on tam przeszkadzał przy odpalaniu, ale jednak e, tam coś e, w tym wale, co napędza e, nóż od kosiarki, jednak coś tam ćwierkało. Mam nadzieję, że to nie końcówka silnika. No ale nic, zobaczymy. To wam powiem co i jak, jak już będzie wiadomo. Dobrze, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym vlogu, więc trzymajcie się, cześć!